Może mi się wydaje, ale tak jak patrzę na młodych ludzi, jak rozmawiam z nimi, to odnoszę wrażenie, że wiedza na temat kultury, na temat sztuki jest bardzo niewielka. Czy to jest moje złudne spostrzeżenie, czy rzeczywiście tak jest?
Prawda jest gdzieś po środku. Kultura, która jest taką kulturą internetową, jest dla nich bardzo na bieżąco. Oni ją tworzą, oni ją propagują i z tą kulturą są zaznajomieni w świetny sposób, nawet lepiej niż my na co dzień.
Na co dzień, tak.
Ale z tą kulturą, która jest już bardziej wymagająca, kultura teatru, kultura wizualna obrazów, rzeźby, czy grafiki, malarstwa, czy takiej fotografii, to już jest mniejsza znajomość. Mniejsza znajomość wynikająca z tego, że wymaga to myślenia, jak i udania się w odpowiednie miejsce, żeby mieć z tym kontakt.
Myślenia.
A to znowu powoduje, że trzeba mieć na to odpowiednie środki i chęci. A z tym jest już trudniej. Tak? Coś, co nie jest dostępne tylko w telefonie, tylko w mediach, dla nich już nie jest takie łatwe do przyjęcia. To wymaga wysiłku. A jak wymaga wysiłku, to już przestaje ich to tak bardzo interesować. Stąd się bierze jakby taka mniejsza ich znajomość tych dzieł sztuki, które mniejsza.
Mówi pan bardzo ładnie, mniejsza. Ja bym powiedziała, że bardzo mała.
Tak, no mniejsza, bo ja cały czas mam wiarę w to, że to się zmieni, że społeczeństwo jakby zrozumie, że bez tego dostępu do kultury, którym jest umożliwienie młodzieży, dzieciom, bo moim zdaniem to czym wcześniej zaczynamy, czyli tak od zerówki do końca studiów, powinna być możliwość dostępu do kultury na zasadach niekoniecznie finansowych, na zasadach symbolicznej złotówki. To by pozwoliło na to, że nauczyciele nie zbieraliby przez pół roku na wyjście do teatru, czy na wyjście do galerii sztuki, czy do muzeów. Mogliby tę lekcję przeprowadzać bezpośrednio w danej instytucji, czy to muzeum, czy to galeria sztuki, czy pójścia na przedstawienie do teatru.
Czy w teatrze nawet też.
Ja pamiętam, że moja córka na przykład, jak chodziła do szkoły, to były obowiązkowo wyznaczane tam parę wyjść do teatru, parę wyjść do kina, do muzeum i tu nie było dyskusji. Wszyscy rodzice musieli zapłacić, dzieci musiały pójść, a teraz jak jest?
To było dawno temu i nieprawda.
I nieprawda.
To się skończyło i w tej chwili takich obowiązków już nie ma.
Nie czują po prostu potrzeby.
Nawet nie to jest problem, tak jak mówię, z jedną rzeczą, ze sfinansowaniem tego. Z tym, żeby rodzice mieli świadomość, że to jest niezbędnie potrzebne. A jeżeli nauczyciel nie ma takiej potrzeby wyciągnięcia uczniów do teatru czy do muzeów, to prawda, co pani mówi. Ja też przerabiałem to, jak chodziłem do szkoły średniej, mimo że to było daleko, bo w Zakopanem, a do teatru jeździliśmy z Starego do Krakowa i nie było z tym problemów, tak? Jeździliśmy, pani polonistka nas zabierała, wsiadaliśmy w pociąg lub autobus i wracaliśmy z nią i nie było problemu. A teraz, wie pani, problem to jest taki, że cały system ochrony nad młodzieżą i dziećmi poszedł w złą stronę, tak? Dziecko samo do szkoły nie może pójść, samo ze szkoły nie może wyjść. I jakby ten cały system podpisywania się i oznaczania, gdzie kto jest, doprowadził do tego, że nauczyciele jakby wycofali się z tego, żeby gdzieś dzieci zabierać. Bo jak on pójdzie do teatru na godzinę 19, wyjdzie o 21 i nauczyciel będzie stał pod tym teatrem i czekał, aż rodzic przyjedzie lub opiekun, lub nie, myślę, że on już, sama ta wizja jego mówi: dziękuję, to niech oni idą na własną rękę. A na własną rękę nie idą, no bo to nie jest w gestii, rodzice nie mają czasu z nim pójść, a on sam nie ma jakby imperatywu, żeby to zobaczyć.
Tym bardziej, że może po prostu zajrzeć w telefon czy w iPada i obejrzeć sobie to, co jest lekko, łatwo i przyjemnie dostępne.
No tak, ale wydaje mi się, że to nie załatwia niczego. To kompletnie nie załatwia niczego. Bo to robi taką historię, że to umyka. Co innego jest żywy kontakt ze sztuką. Zawsze mówię, że żywy to jest niezbędne podejść do rzeźby i ją pomacać, oglądnąć z każdej strony, co po pierwsze skala tego. Inaczej się patrzy na zdjęcie, które jest 6 na 8 lub 6 na 12 lub nawet jak to jest ekran komputera, to cały czas patrzymy na zdjęcie i jest to zupełnie inna skala.
Tak samo z obrazami. Ja pamiętam z własnego doświadczenia, jak pojechałem do muzeum za granicę i pierwszy raz miałem możliwość zobaczenia holenderskiego malarstwa na żywo. I byłem przerażony, bo w szkole mieliśmy świetny album, ale to był album w formacie A3, a oryginał był połową A5. Ja byłem zdruzgotany i oszukany, jakby mimo że to było podpisane, ale człowiek w ogóle nie zwracał uwagi na te małe literki podpisane mówiące o wielkości tego obrazka.
Czyli człowiek od najmłodszych lat powinien bezpośrednio ze sztuką obcować. Wtedy jest szansa, że wykształcimy obywateli, którzy będą świadomie tę sztukę przyjmowali.
Świadomych. Tak, to nie tylko kontakt ze sztuką przekłada się i z kulturą, przekłada się na codzienne życie i <clears throat> na taki kontakt z drugim człowiekiem. Zaczynamy zupełnie inaczej patrzeć na drugiego człowieka i zupełnie inaczej myśleć o tej sytuacji, która nas otacza. Wydaje mi się, że przez to, że taki mały mamy kontakt z kulturą na tym etapie edukacyjnym od szkoły podstawowej, średniej i studiów, że potem mamy takie problemy społeczne, jakie mamy, tak? Taki brak zrozumienia dla inności drugiego człowieka i brak zrozumienia dla tego, co nas otacza i jak się to zmienia. Mamy potem problemy z tym, jak nasz świat dookoła wygląda, bo taka prawda jest, on nie pięknieje. Moim zdaniem taka próba wszystkiego uproszczenia powoduje to, że ubożejemy. Tak? To, co było na przykład w okresie międzywojennym, gdzie 10% inwestycji w budynek było przeznaczone na dzieło sztuki, dlatego mamy takie piękne budynki jeszcze sprzed wojny. Coś, co tak.
Odnawiane coraz częściej, na szczęście.
To, co teraz się dzieje, to, co teraz budujemy, to ja nie wiem, do czego to prowadzi. Ta maksymalizacja środków i oszczędność na naszym dobrym samopoczuciu i tym, że idziemy i widzimy coś pięknego. Jak widzimy coś pięknego i mamy kontakt z pięknymi rzeczami, które nam dają jakiekolwiek refleksję, to też i my mamy inne nastawienie dla drugiego człowieka.
No tak, ale to właśnie sprowadza się wszystko do tego, że coraz mniej obcujemy ze sztuką, coraz mniej widzimy tego piękna, które jest w sztuce i wszystko się upraszcza.
Tak, to upraszczenie powoduje to, że jakby Ubożejemy. Mimo że zachwycamy się sztuczną inteligencją, zachwycamy się różnymi rzeczami i coraz więcej widzę takich newsów, gdzie pokazuje się, że sztuczna inteligencja nas zastąpi w sztuce.
Tak.
Uważam, że to jest kompletna bzdura, bo sztuczna inteligencja, ona zbiera informacje z tego, co my stworzymy. Jak wydaje nam się, że ona już się tego nauczy, co my stworzymy, to ona straci coś, co my mamy najcenniejsze, refleksję. Refleksję i uczucia, i poczucie piękna.
Refleksje i uczucia.
Coś, czego sztuczna inteligencja nie nabierze, nie ma szans. Także ja o sztukę w tym względzie się nie boję, ale boję się o społeczeństwo, że ono idąc na łatwiznę, wytnie coś, co się nazywa sztuka.
Już wycina.
Już wycina sztuka, tak? Kontakt z rzeźbą, kontakt z malarstwem czy grafiką. Ostatnio prowadziłem młodych ludzi, pokazywałem im warsztat graficzny. Monotypia, na czym polega, albo na czym polega sucha igła lub trawienny odbitka. Byli zszokowani, że to nie robi komputer.
No tak.
W ogóle nie wiedzieli, że to tak się robi, że to jest taka technika i że to trzeba jakby z góry pewne rzeczy przewidzieć i że to jest jednorazowe, tak jak w monotypii. Każdy ruch odwrotny, a powstaje jednorazowa odbitka. To nie jest tak jak w komputerze.
Czyli podsumowując naszą rozmowę, nie wygląda to najlepiej.
Nie wygląda i czas się zastanowić, czy chcemy iść w tą drogę. Powinniśmy jednak spróbować trochę zawrócić kijem Wisłę i zacząć myśleć o tym, że bez edukacji kulturalnej no nie będziemy mieć dobrze.
Niestety. O czym wiele osób nie pamięta.
Zapomina.
Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję.